Gesù in questa zona del lago di Tiberiade.
Jezus tutaj w okolicy Jeziora Tyberiadzkiego sprawował swoją posługę, przechodząc od wioski do wioski, ogłaszając dobrą nowinę.
Portato avanti il suo ministero, passando da villaggio in villaggio, proclamando il contenuto di questo annuncio, di questo Vangelo, di questa buona novella di Gesù, è il regno.
Zawartość tej wiadomości, tej Ewangelii, tej dobrej nowiny Jezusowej to Królestwo Niebieskie. Dlatego Jezus, aby przybliżyć tą rzeczywistość, tak różną od naszego świata, od naszej mentalności, posłużył się językiem pospolitym, codziennym, używając przy tym porównań, kiedy mówił: Królestwo Niebieskie podobne jest do...
E Gesù, per spiegare una realtà così diversa dal nostro mondo, dalla nostra mentalità, si è servito del linguaggio comune di ogni giorno, con la similitudine, dicendo il regno dei cieli è simile tante volte l'abbiamo sentito.
Ile razy słyszeliśmy te słowa? Dziś w szczególności usłyszymy z Ewangelii Mateusza nauczanie, które zaczyna się właśnie w ten sposób i które jedynie Mateusz nam przytacza.
Oggi in particolare dal Vangelo di Matteo sentiremo un insegnamento di Gesù che inizia proprio così e che Matteo è l'unico degli evangelisti a riportarcelo.
Znajduje się ono w rozdziale trzynastym, w wersecie czterdziestym czwartym. Jak czytamy, Jezus opowiedział tłumom taką przypowieść.
E lo leggiamo al capitolo tredici, al versetto quarantaquattro.
Królestwo Niebieskie podobne jest do skarbu ukrytego w roli. Znalazł go pewien człowiek i ukrył ponownie.
Il regno dei cieli è simile a un tesoro nascosto nel campo.
Uradowany poszedł, sprzedał wszystko, co miał i kupił tę rolę.
Un uomo lo trova e lo nasconde.
W tym pojedynczym wersecie z Ewangelii znajdujemy fundamenty Królestwa Niebieskiego.
Poi va pieno di gioia, vende tutto ciò che aveva e compra.
Tu znajduje się jego esencja. Niestety wielokrotnie pomija się tą esencję w tej, którą nazywamy ewangelizacja.
In questo versetto del Vangelo di Matteo troviamo i fondamenti del regno dei cieli. Qui è l'essenza del regno.
Dlaczego?
Purtroppo molte volte questa essenza viene disattesa in quella che noi chiamiamo evangelizzazione.
Przyjrzyjmy się przez chwilę tej sytuacji. Jest pewien człowiek, który znalazł ukryty skarb na polu. Człowiek ten prawdopodobnie dzierżawi to pole.
Perché? Vediamo un attimo. C'è un uomo che trova un tesoro nascosto nel campo.
Pracując na nim, znajduje ukryty skarb. Nie było to nic szczególnego, z racji tego, że z powodu wojen ukrywano skarby w różnorakich miejscach.
Probabilmente lui è un affittuario di questo campo, lavorandolo, trova un tesoro nascosto.
Skarb to coś bardzo wartościowego, znaleziony w sposób niespodziewany.
Non era raro, a causa delle guerre, che i tesori fossero nascosti.
Rolnik ten nie przekopuje całego pola w jego poszukiwaniu, ale znajduje go nie spodziewając się tego.
Un tesoro è un qualcosa di immenso valore, che si trova inaspettato. Lui non va a scavare per trovarlo, ma lo trova senza attendere, è inatteso.
Nieoczekiwanie. Co powoduje ta sytuacja? Człowiek ten ukrywa na nowo tenże skarb. Nie chce, aby rozeszła się ta wiadomość.
E questo cosa fa?
Idzie, nie stoi w miejscu.
Lo prende e lo nasconde di nuovo, non vuole che la notizia sia saputa.
Idzie pełen radości.
Va, dice il Vangelo che va, non sta fermo, va pieno di gioia.
Co jest rezultatem tego spotkania? Radość. Jest pełen radości. Idzie z radością.
Qual è il risultato di questo incontro?
Biegnie. W jakim celu?
La gioia. È pieno di si muove con gioia, corre per fare cosa?
Biegnie, aby sprzedać wszystko, co ma i kupić to pole. To jest to, co musimy zrobić.
Corre per andare a vendere i suoi beni e comprare quindi quel
Ewangelia jest dobrą nowiną, jest spotkaniem ze skarbem. Ten skarb ma konkretne imię.
Questo è quello che dobbiamo fare noi.
Jezus Chrystus. Kiedy rzeczywiście spotykamy skarb ukryty i objawiający się na tych oto stronach, musimy być przepełnieni radością.
Il Vangelo è la buona novella, è l'incontro col tesoro. Questo tesoro ha un nome, Gesù. Quando noi incontriamo Il tesoro che, che si nasconde, si svela in queste pagine, noi dobbiamo veramente traboccare di gioia.
Ta radość, ten entuzjazm popycha nas, aby sprzedać, co posiadamy, zostawić wszystko to, co było w przeszłości, to, co do tej pory miało sens.
Questa gioia, questo entusiasmo ci porta a vendere,
Dlaczego? Dlatego, że Jezus daje nam nowy sens życia.
a lasciare tutto il passato, tutto quello che ha avuto senso fino ad ora.
To, co mówi Paweł w liście do Filipian. Dla Niego wyzbyłem się ze wszystkiego i uznaję to za śmieci.
Perché? Perché adesso è il senso nuovo ce lo dà Gesù. È quello che dice Paolo ai Filippesi.
W tłumaczeniu dokładnym ekskrementy, odchody.
Io ho lasciato perdere tutte queste cose che considero spazzatura, letteralmente sarebbe escrementi, al fine di guadagnare conoscere Cristo.
Bylebym pozyskał Chrystusa. Zostawić wszystko. Tak więc przypowieść o skarbie ukrytym na polu uczy nas podstawowej rzeczy.
Lascia perdere tutto il resto. Quindi la, la parabola, la similitudine del tesoro nascosto nel campo ci insegna una cosa fondamentale.
Nie możemy ewangelizować i być ewangelizatorami poprzez musisz. Musisz iść i sprzedać wszystko, co masz, aby spotkać skarb.
Non possiamo evangelizzare e non possiamo essere evangelizzati con il devi.
Nie. Przyjdź, spotkaj się, odkryj skarb, który znajdziesz ukryty na tych oto stronach.
Devi andare a vendere per incontrare il tesoro.
Znajdziesz go w prostocie i codzienności życia.
No! Incontra scopri il tesoro che trovi nascosto in queste pagine, lo trovi nella semplicità e nella quotidianità della vita.
Jezus jest z nami. Jego imię to Emanuel, Bóg z nami.
Gesù è con noi, il suo nome è Emanuele, Dio con noi.
W tej, nazwijmy to, normalności odkryjmy Jego obecność.
In questa normalità bisogna scoprire la sua presenza.
W momencie, kiedy odkryłeś, odkryłaś Jego dobroć, Jego bogactwo, biegniesz spontanicznie, pełen, pełna radości, aby sprzedać wszystko to, co masz.
Una volta che l'hai scoperta, che hai scoperto la sua bontà, tu corri spontaneamente pieno di gioia a vendere tutto il resto, quello che non conta più niente, dice Paolo, spazzatura rispetto alla conoscenza di Gesù Cristo.
Wszystko inne już się nie liczy. Jak mówi Paweł, są to śmieci w porównaniu do poznania Jezusa Chrystusa. To jest Królestwo Niebieskie.
Questo è il regno dell'evangelizzazione.
Ewangelizacja. Nie możemy używać musisz. Nie istnieje musisz.
Non possiamo usare il devi, non c'è il devi, è un'esperienza, è un incontro con colui che è il più bello dei figli dell'uomo.
To jest doświadczenie. To spotkanie z najpiękniejszym wśród synów ludzkich.
Una volta avuto questo incontro con il tesoro, allora entusiasmo e con gioia correre a vendere quello che abbiamo e anche poi.
Od momentu tego spotkania z ukrytym skarbem biegniemy z entuzjazmem i pełnią radości, aby sprzedać wszystko to, co posiadamy i po to, aby ogłaszać go innym. To jest rzeczywiście fundament Królestwa Bożego.
Questo è veramente il fondamento del regno di Dio. Questo è quanto quindi cambiamo, rovesciamo, togliamo il devi e partiamo dal predicare che bisogna vendere tutti i beni, ma partiamo dalla necessità, dall'urgenza di incontrare il tesoro.
To, co Jezus daje nam dzisiaj. Tak więc zmieniamy, odwracamy, zabieramy musisz i nie zaczynamy głosząc, że trzeba najpierw sprzedać wszystkie nasze dobra, ale zaczynajmy od spotkania, potrzeby i konieczności spotkania ze skarbem.
Questo tesoro è una persona, è Gesù Cristo, il Figlio di Dio, che si è incarnato per te e per me, per dare nuova vita, nuovo senso e portarci, traghettarci al paradiso, alla terra promessa.
Ten skarb ma swoje konkretne imię. Jezus Chrystus, Syn Boży, który został wcielony i narodził się dla ciebie, dla mnie i dla każdego człowieka, aby dać nam nowe życie, nowy sens naszej egzystencji i zaprowadzić nas, przeprowadzić nas do raju, do ziemi obiecanej i żyć pierwociny tej rzeczywistości już tu na ziemi.
Vivere queste primizie già sulla terra. Questo è l'augurio che possiamo essere veramente coloro che scoprono il tesoro e possiamo correre non solo a vendere i nostri beni, ma anche ad annunciare che l'abbiamo incontrato, perché altri incontrino.
To jest dzisiejsze przesłanie, abyśmy rzeczywiście mogli być tymi, którzy odkrywają skarb i biegną z radością, nie tylko po to, aby sprzedać to, co posiadamy, ale również po to, aby ogłaszać, że spotkaliśmy go, by również inni mogli go spotkać. To jest moje życzenie dla Ciebie.
Questo è l'augurio per te.
Gorące pozdrowienia z nad Jeziora Tyberiadzkiego.
Tanti saluti dal lago.